Cześć, ja jestem cydi i witam was w ostatnim odcinku serii Zagrajmy w Max the Curse of Brotherhood. Zaczynamy sobie rozdział 7, uciekamy z wieży, w której niemalże uratowaliśmy naszego brata. Niestety się nam to nie udało, wieża zaczęła wybuchać.
Don't worry, Felix!
Czy on zrzuci mi kulę na głowę? Czy on będzie mi tę kulę tak dużo zrzucał, czy nie? Dobra, teraz most się wali pode mną. O, nie, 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 źle to zrobiłem. Niestety chyba. O. Dobra, i co mam tu zrobić? Co mam tu zrobić? Wyciągam to, łączę się z tym w taki sposób. Okej, okej. Fajne, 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 fajne. Zobaczmy, czy nasz doktorek daleko uciekł.
You did it, Max. This is Mustachio's castle.
To my dopiero do tego zamku wchodzimy.
Max, save me!
Too late, Max.
Czyli co, ten cały poprzedni rozdział to było takie jakby, nie wiem, przedmieście, przedbudynek, nie wiem. Wieża strażnicza, coś w tym stylu. Ale ja. Wchodzimy do zamku. Co mam tu zrobić? Jak mam tu zrobić? Coś takiego i teraz coś takiego? Zobaczmy. Dobra. Bez większych problemów tam doskoczyliśmy. No w sumie to z problemami, bo niestety naszym celem tutaj jest doskoczenie do wieży, znaczy do drabiny. A trochę nam do niej brakuje tutaj. Coś takiego powinno dać radę i dało radę, okej. O, fuck, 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 rzucaj. Dobra. Już zapomniałem, jak przyjemnie się tym strzela. Robię coś takiego, zatruwam to, za magii... Zaczarowuję to. Fuck, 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 fuck. Uciekaj, uciekaj i... Raz. Okej, udało mi się w ostatniej chwili ich załatwić. Mam nadzieję, że tylko dwaj tutaj byli. Zapomniałem Steama wyłączyć i mi tu teraz gimby piszą. Spoko.
Hey! Blue bump!
Au. Robię coś takiego. A jak mam go teraz zabić? Hello. To mi tego nie wysadzi. Na szczęście nie. Sam siebie zabijesz? Tak jest, okej, zapomniałem, że tak też się da. Bo chyba to w jednym z pierwszych rozdziałów zrobiliśmy i co tutaj mam zrobić? No chyba to przeskoczyłem poprzednim razem, nie wiem. Nie wiem naprawdę. Czemu wtedy tu zginąłem? Wskakuj tu. I tu.
Dobra. Teraz mogę polecieć na górę, złapać się liny i przejść na prawo. Bardzo liniowy jak na razie. Dobra, wybijamy się na linę. Łapmy się na dole i się troszkę rozbujajmy. Myślę, że tyle tu wystarczy. Ołóż, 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 ołóż. Krótkie. Huh. Coś takiego? Nie, to ciągle jest małe. Dobra, wiem w sumie, jak to zrobić. Łapię się tu. Łapię się tu. Puszczam, przecinam, przecinam. Tylko teraz się dobrze złapać i teraz się jeszcze raz dobrze złapać. Okej. A co to za posąg? To jest posąg tego czarodzieja tam w tle? Wygląda na takiego wielkiego proroka tego świata, tylko problem taki, że w tym świecie żadnych ludzi poza nim nie widziałem. Jest jedynym.
Mustachio?
Rządzi potworami. Okej, wybaczcie tutaj cięcie, ale gra mi się strasznie... No strasznie. Gra mi się po prostu skraszowała normalnie, więc sorry. Musiałem przechodzić sobie przy okazji poziom od nowa, bo zapomniałem o tym, że no, kliknąłem na select level, a nie na... Jak to się nazywa? Continue, więc no taki fail troszeczkę. Dobra, zróbmy coś takiego teraz. Mam nadzieję, że to zatrzyma się w powietrzu i teraz spokojnie załatwimy naszego kolegę. Dokładnie. I teraz musimy tylko doprowadzić naszą gałązkę na przycisk. Dokładnie w taki oto sposób. Tędy nasz doktorek poleciał, więc musimy go gonić. Windo. Hello. Czy ten patyk się zaciął? Leć kolejny. Uratuj wiarę w patyki. Dziękuję. Jest winda, a teraz tylko zniszczymy. I lecimy na górę. Zobaczymy, co nas czekać będzie tutaj. Możemy coś zniszczyć. Uważajmy na tą bombę. Au, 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 au. Dobra. To go zabiło. No i tutaj kolejna droga nam się uformowała. Skacz. I rób wielką linę. I rozwal wielką ścianę. I co? I wybij się. Wow. Epickie, co ja zrobiłem? Co tu mam zrobić? Aha, mam to rozwalić, okej. Ja wtedy nacisnąłem spację, żeby wskoczyć na tą rurkę i wskoczyć na górę. Niestety, no, nie jest to do końca dopracowane w tej grze. Nie można na przykład skakać na drabinie i tego typu rzeczy. No wiadomo, skakać na drabinie nie jest łatwo.
Ale jednak nasz bohater i tak robi ogromne skoki i tak dalej, więc takie coś by wypadało, żeby w tej grze było moim zdaniem, nie wiem. Jestem może po prostu przyzwyczajony z innych gier do czegoś takiego. Mogę teraz to wyłączyć. Albo włączyć. Pojawiła się winda na dół. Winda na górę. Jednak. Chyba że tu będzie jakiś secret. Nie. Jesteśmy na miejscu gdzieś. Czyżby? No musimy się tam dostać. Nie wiem tak naprawdę po co jeszcze, ale dowiemy się niedługo. O, co tu mam zrobić? Coś takiego. W sumie nie wiem, jak potem na to wskoczę, więc cofnijmy się. Zróbmy bardziej coś w tym stylu. Nie w tym, nie w tym, tylko w tym stylu. Okej. Teraz spokojnie za to się złapię i wskoczę na tą gałąź, bo wtedy jak była skierowana w pionowo, to raczej byłoby ciężko za nią się złapać później. A w takim wypadku no nie ma problemu. Pytanie co teraz? Czy taki system? Taki system i taki system? Nie, czekajcie, czekajcie. A bardziej coś w stylu, żeby było jak najdłuższe, jak najdłuższe i teraz spokojnie się za to doskoczę, tylko właśnie. Czy... No nie. Ustawmy to w takie duże w miarę przerwy. No nie wiem, czy to zadziała. Nie w taki sposób zdecydowanie, ale w taki też to nie zadziała. Ale mam inny plan teraz, w tej chwili. Żeby na razie wskoczyć sobie po prostu na tą gałąź, a zaraz zobaczycie, co zrobić. I teraz puścić to i zrobić nową. Nie za to, nie łap się za to. Omiń to. O właśnie, o właśnie, o to chodziło od początku. Chyba o to chodziło od początku, tak się domyślam, że po prostu to przekombinowałem troszeczkę. Mogę się... Co ty robisz? Nie, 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 nie. Jak ja mam to przeżyć? Nie, nie, nie przeżyję tego. Coś takiego zobaczmy. Dobra, czyli ta gałąź była tam... Ta liana była tam bez powodu, praktycznie.
I'm gonna stop him!
Nie wiem, jakiś może skrót tam był albo znajdźka. W każdym razie nawet bez tego się obeszło. Wystarczyło dobrze wodę skierować. I gdzie jest tu fioletowa moc nasza? Chyba że nie mam tego zrobić fioletową mocą naszą. A mam się odwdzięczyć. W taki sposób, ziomuś. Ziomuś. Czy to zadziała? Niekoniecznie. Dobra, sami tam po prostu na górę wskoczmy.
O! No hej. No hej. A co to jest? Wielka, długa kolba. I mogę tam wskoczyć i coś pociągnąć, więc nie wiem, po co tam na dół szedłem w tej chwili. Po prostu zróbmy sobie drogę i tam wskoczmy. O. Pytanie, czy mogę już tego użyć? No nie mogę. Nie mogę w tym momencie. Tego pewnie też nie. Tego mogę. Uruchomiłem to. Nie mogę teraz... Mogę to połączyć i mogę to połączyć, dobra. I teraz oczywiście pociągnę za drugą dźwignię. I pojawiła się winda. Mam nadzieję, że na górę, bo chyba tam uciekł doktorek. To jest doktor czy czarodziej? Nie wiem, jakiś... Zawsze jak jakiś stary gościu zły jest, to jest albo doktorem, albo czarodziejem w grach. Chyba. Nie wiem. Liana? Dobra. Już chyba kończymy ten poziom. Fuck. Slow-mo. Czemu nie było? Po raz kolejny powtarzam, gdybyśmy mogli sami uruchamiać slow motion w tej grze, byłoby naprawdę genialną to umiejętnością.
Good luck. Be careful up there.
No i ostatni poziom w grze. Czas na walkę ostateczną z naszym Mustaszo. Czas na uratowanie Felixa.
Max! Don't worry, Felix! We're going home soon!
Czyli ten doktorek chce przetransformować moc Felixa do siebie? To jest chore. I chyba właśnie to się zaczęło dziać. O, co się dzieje? Nie rozumiem.
Felix?
O co chodzi? O co chodzi?
Stand still and be destroyed!
O co chodzi? Rozwal mu tą łapę. Wytyfy. Wytyfy. Sorry, ziomuś.
You will be pulverized!
Sorry, ziomuś. Ale jakie... Co tu się dzieje? Rozwal mu tą łapę jakoś. Fuck, fuck, fuck. Nie jest to za wygodne w tej chwili. Okej. Okay. Zdążę. Dobra.
Tutaj idziesz. Fuck, nie trafił. W górę. Trafił. Widzę, że tu podłoga się w niektórych momentach O, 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 uciekaj.
Max, he's about to burn him! Quick! Max! Up there! That's where the machine gets its power!
Dobra.
Hold still so I can squish you!
The antenna is gone! Make a new one!
I teraz z powrotem się zamienią? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dawaj na górę. Nie. Wyczekajmy jakiś fajny moment. Spamujmy w niego tym, czym tylko możemy. Okej, okej, okej. I teraz... Teraz... Dobra. Teraz go spamuj, spamuj, spamuj. A, mogę to połączyć? Mogę... Fuck, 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 wal. Okej, mogę to połączyć. I co się stało? Nie mogę tego użyć w żaden sposób. Fuck. Postarajmy się po prostu tutaj strzelać w niego. Może to coś da. Albo skoczyć na niego z prawej strony teraz i Tak, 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 widzę tam już te maszyny. A teraz wbiegaj na górę. Dobra. Teraz go tu strzel. Okej, okej i łączymy. Jedno. Fuck. Dobra. Drugie. Wszystko włączone. Wszystko włączone. On się wkurzył. Unikaj. Unikaj. I ręka, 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 ręka. Spoko. Nie wiem, czy mam tutaj po prostu walczyć z nim, czy zaraz coś się stanie. Strzelaj.
Yeah, Max!
Okej.
There are sockets on his head!
Raz i dwa. Musimy teraz oczywiście transfer odwrócić i chyba się nam udało.
Felix! Are you okay? Felix? Max, you saved me!
You little rats! My machine! My plan!
You lost! Stay away from him! We're getting out of here!
<laughs> Oh, you want to leave? Then leave! <laughs> No! No! No!
Now what?
I'm not sure.
Max, you completed what I could not. Our land is safe. Let me ease your way home. Farewell, both of you.
Welcome back, Felix. I am a robot. Wait, not that one. No, not that one!
No, to zakończyliśmy sobie Maxa The Curse of Brotherhood. Gra była naprawdę fajna. Całkiem ładna, soundtrack mi jakoś nie przypadł co prawda do gustu. Ten świat, do którego trafiliśmy, był całkiem ciekawy, całkiem różnorodny. Gameplayowo te zagadki były czasem pomysłowe, czasem mniej. Fajnie walczyło się z przeciwnikami, fajnie się używało tych mocy. Było naprawdę sporo takich rzeczy, które mnie irytowały, sporo mechanik zawodziło, sporo rzeczy mi brakowało. Ale o tym już mówiłem właśnie w serii. Ale ogólnie gra była naprawdę ładna i przyjemnie mi się w nią grało. Fajnie było sobie porysować magicznym markerem. No i co? Do zobaczenia w kolejnych seriach. Jeśli seria wam się podobała, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. Jeśli nie, no to łapki w dół. Do zobaczenia i cześć!